Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszeliście, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. Ja wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Oto słowo Pańskie.
Dzisiejszą uroczystością celebrujemy wypełnienie całego planu Bożego wobec świata. Można powiedzieć, że to jest centrum historii. Przejście od prawa do Ewangelii. Przejście z proroczej obietnicy nowego serca do Ewangelii, do nowego ducha, wreszcie do możliwości realizacji Słowa Bożego w życiu ludzi. Z zesłaniem Ducha Świętego Królestwo Boże jest nie tylko wśród nas, jest w nas. To znaczy nie jesteśmy świadkami czegoś, co się dzieje wokół nas, między nami, tylko dotyka nas nowa rzeczywistość. Jak przez moc Ducha Świętego począł się Jezus w Maryi, gdy dała swoje tak, swoją zgodę na plan Boży zostania Matką Syna Bożego, to również i w nas poczyna się Jezus. I rozpoczyna się epoka Ducha Świętego. I tak będzie zawsze, nawet wtedy, kiedy nasza ziemia i nasze niebo przeminą i zostanie stworzona nowa ziemia, nowe niebo. Tak będzie zawsze, bo Duch Święty jest emanacją miłości Ojca i Syna. Miłości bez wymiaru.
Można powiedzieć, że z zesłaniem Ducha Świętego kończy się pierwszy dzień stworzenia Pana Boga, który trwał od stworzenia pierwszego człowieka do tego wydarzenia w Wieczerniku. Wszystkie Ewangelie rozpoczynają swoją narrację od chrztu w Jordanie, gdzie Jan Chrzciciel zapowiada przyjście tego, który będzie chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Święty Jan Apostoł w swej Ewangelii opisuje nocną wizytę Nikodema u Pana Jezusa, podczas której ten uczciwy rabin dowiaduje się, że trzeba narodzić się na nowo z Ducha Świętego. I co ciekawe, cała Ewangelia Świętego Jana mówi o tym nowym narodzeniu w duchu. My rodzimy się z rany przebitego boku Chrystusa na Kalwarii i zrealizowanej obietnicy głoszonej przez proroków. I Kalwaria i to, co się wydarzy potem w Wieczerniku, to jest echo objawienia się Boga na górze Synaj, gdzie wśród grzmotów i błyskawic schodzi z nieba 10 słów nowego prawa. W Wieczerniku nie schodzą już słowa, ale języki ognia. Duch Święty, istota miłości, która przemawia w inny sposób. Podczas gdy prawo potępiało człowieka, bo na Syjonie Pan Bóg wskazał przykazania, ale one nie dawały jeszcze siły człowiekowi. Były tylko ustawicznym oskarżeniem, że do tego nie dorastacie. Duch Święty natomiast nie mówi, co jest dobrem, nie mówi tego, co powinniśmy czynić. On daje siłę, by móc kochać, by móc czynić dobro. I to się nazywa nowe stworzenie. Bóg w nas, który czyni nas świątyniami Boga. W Nowym Testamencie <clears throat> nie ma już świątyń uczynionych ręką człowieka. Boga adorujemy w duchu i w prawdzie.
Możemy powiedzieć, no jak to? A te mury to co to jest? A te wszystkie przepiękne kościoły, katedry, bazyliki pobudowane, to są przecież świątynie. Nie. One są świątynią, o ile w niej są ludzie, którzy są świątynią Bożą. Przez prawie pierwsze 3 wieki chrześcijaństwo nie miało budowli. Pewno żyło w podziemiu. Chrześcijanie sprawowali Eucharystię po domach. Dopiero potem, kiedy chrześcijaństwo opanowało świat, nie mieczem, tym sercem męczeńskim, kiedy świat pogański wreszcie ukląkł przed Chrystusem, kiedy już było mnóstwo chrześcijan, budowano bazyliki, żeby pomieścić te tłumy. Ten kościół jest zbudowany po to, żeby nie padał na nas wiatr, nie wiał wiatr, nie padał deszcz, nie przeszkadzało nam słońce. Świątynią jest zgromadzenie braci, którzy słuchają słowa, starają się nimi żyć, modlą się i starają się wejść w tajemnicę miłości Bożej. Jeżeli by nie było wśród nas tej miłości, to tutaj Pana Boga by nie było. Choćbyśmy stworzyli najpiękniejsze figury i obrazy. Bo Pan Bóg nie mieszka w murach, mieszka w sercach człowieka. Miejsce może być materialne, gdzie się gromadzimy, ale symbolem, tą świątynią jest nasze serce, nasza głębia, gdzie możemy spotkać Pana Jezusa. I tylko przez to spotkanie z Nim udaje się nam spotkać drugiego człowieka. To nasze serce jest oknem na Pana Boga i na świat. Dzieje apostolskie mówią, że uczniowie widzą języki ognia. I ten ogień ma do czynienia z językami. Ogień, jak słyszymy w dziejach apostolskich, rozdziela się. Jeden jest ogień zesłany z nieba, ale każdy z obecnych go otrzymuje osobno. Poprzez ten język ognia, który jest nad apostołami, ale otrzymują go razem, nie w pojedynkę.
To jest sytuacja, to jest obraz symboliczny. To znaczy, że każdy z nich otrzymuje szczególny dar Boga. Jeden jest różny od drugiego, ale ma ten sam ogień. Miłość zakłada różnicę, ale czyni jedność w tej mozaice. Powstaje jedność jako przeciwieństwo tego, co w Biblii mamy opisane jako wydarzenie wieży Babel. Tam też były różnice między ludźmi, sprowadziły podział, zabiły indywidualność, osobowość i zabiły miłość. I stałym niebezpieczeństwem nas, chrześcijan, różnych grup chrześcijańskich i niechrześcijańskich, jest monopol idei ich przywódców i wysiłek, by inni byli ich lustrzanym odbiciem, albo by przynajmniej przyjmowali pozory tego. W Apokalipsie czytamy o bestii, która wymagała swego znaku na czole i rękach żyjących. Bez tego znaku, upodobienia do bestii, nikt nie miał środków do życia, nie mógł nic kupować ani sprzedawać. Taka jedność nie ma nic wspólnego z chrześcijaństwem. Przez całe dzieje apostolskie przejawia się wysiłek utrzymywania jedności pośród różnic. Ta jedność, rzecz wskazana, jak najbardziej pozytywna i upragniona, jest bardzo trudna w realizacji. Jeśli przychodzi, jest darem Ducha Świętego, bo samo życie wypływa z faktu, że różnimy się jedni od drugich. I to ze stworzenia Bożego. Pan Bóg stworzył człowieka, mężczyzną i kobietą go stworzył. To znaczy jest fundamentalna różnica. I jesteśmy obrazem Boga jako różniący się między sobą. Ale to nie znaczy, że Bóg jest mężczyzną czy kobietą. To znaczy, że jedność w byciu różnymi jest Bogiem.
I kiedy w tej różnicy my ignorujemy Pana Boga, zaczynają się problemy człowieka. Właśnie tego rozdziału, tego oddalenia, braku miłości. Tekst Dziejów mówi też, że apostołowie zaczęli mówić różnymi językami. No, nie chcielibyśmy teraz wchodzić w problem, czy to była glosolalia, mówienie nieznanymi językami, czy po prostu wielki szacunek dla innego języka, innego sposobu wyrażania się, bycia. I takim prawdziwym językiem, który dociera do wszystkich, jest język miłości. Ten język rozumieją wszyscy, od dzieci do starców, od analfabetów do profesorów uniwersyteckich, wszystkich ras i kultur. Nawet niektóre zwierzęta, zwłaszcza te, które mamy w domach, rozumieją ten język. Zielone Święta, zesłanie Ducha Świętego nie jest faktem jednorazowym. Nie zamknęło się 2000 lat temu. To święto trwa w każdym pokoleniu, gdy wierzący uciekają się do Ducha Świętego. Amen.